Jam jest sir Kazik, od dwudziestu lat pasę świnie i jestem zadowolony. Pewnego dnia na moją zagrodę napadły kozaki ze skai i okradły mi dwa prosiaki, półlochy i bohaja, więc zebrałem ekipę uzbrojoną w cepy widły i natocznikach okotych foliowymi opakowaniami ze Biedronki. Wyruszyliśmy po agrobiznesie na okopanego przeciwnika ozbrojonego w gumowe A K czterdzieści siedem i hełmami ze skalpów ze klatki piersiowej i spod pach swoich wrogów. Po chwili zaczęła się bitwa, dostaliśmy o takie bicze, że nawet Dragon Ball nami się nie równa. Zesłali nas do gorniczej doliny, tam był taki smrot, że się pohaftowaliśmy na strażników ze starego obozu, zaciągnęli nas do kopalni mięsa z Biedronki, lecz zaatakował ich ogromny ścierwojad, podziobał ich w krocza, my ociekliśmy i założyliśmy nowy oboz, zbudowaliśmy ta tak zwaną czerwoną latarnią, lecz dla bohajów po zniszczeniu bariery zostaliśmy zwykłymi chlopami, którym z mordy capi i w gaciach zalęgły im się chrząszcze.